Jezu, co ty robisz?
Agnieszka Grzelak chce mnie skancelować.
Mam białego wąsa. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj jestem Darius Rose.
Darka!
Ej, tak się jaram, bo my tak dawno nie nagrywaliśmy, że widzowie nam muszą przypomnieć kiedy, bo ja nie pamiętam, no.
Ale w końcu znaleźliśmy czas i jesteśmy dla was.
I w halloweenowym filmie.
Boże, love it!
I to w filmie takim trochę challenge'owym, bo słuchajcie, my nie będziemy wiedzieć, jakie robimy charakteryzacje nawzajem i będziemy musieli na koniec zgadnąć, jaką postać zrobiła druga osoba.
Mhm.
Rozumiesz?
Yeah.
<laughs> Ja mam też...
Mam nadzieję, że zgadniesz moją. Bo ja nie zrobię takiego klasyka, klasyka. A ty?
To też mam nadzieję. Ja robię taką totalnie postać z filmu.
Okej, to ja w ogóle nie z filmu. Damy radę, słuchajcie.
Będzie dobrze.
Bo ja się bałam, że my będziemy robić tą samą postać i miałam takie o o.
Nie, ale myślę, że ty się możesz domyślić, bo to będzie tak nieważne.
Mam nadzieję, że się domyślę, bo ten, kto nie zgadnie, to będzie miał karę.
Let's see.
<laughs> Nagrywki.
No żeby zaraz po prostu tutaj nie było, że ty sobie weźmiesz z jakiegoś filmu, po prostu wiesz.
Nie, to jest takiego filmu, co teraz wyszedł. W sensie on nie w tym momencie wyszedł, ale w tym roku. I jest taki popularny i jest to horror. Więc
Wiem co. Przeanalizowałam w głowie i myślę, że już wiem co jeszcze przed tym, zanim zaczniesz się malować.
tak, świetnie.
Tak.
To ja mam nadzieję, że ja zgadnę, bo mamy bardzo dziwną karę. Musimy <laughs> nagrać TikToka w tym stroju, tego, że jest ten taki trend z tym królikiem, jak on tak skacze z tej, z tej chińskiej tej.
Nie. Agnieszka Grzelak chce mnie skancelować. Oficjalnie potwierdzone info. Jak ja to zrobię w tym stroju? Przesada. Aga nie. Whatever.
Ale no wiesz, to jak ty już, jak ty już wiesz, no, no to...
Przegrasz. Przegrasz, przegrasz, na szczęście, thank goodness.
A jak będzie remis, to nie robimy.
To nie robi.
<laughs> O, no dobra, wydaje mi się, że chyba zacznijmy.
A robisz się za faceta czy za babę?
Nie powiem ci, bo już za dużo wiesz.
Za faceta.
A ty się za kogo robisz?
Nie powiem.
Ale ja mam trudniej.
Faceta.
Tak.
Wiem już tylko po tym, po tym golfie już wiem.
No nie!
A ty się u mnie może nie domyślisz, ale, ale, dobra, nieważne dziewczyno, ale jest tak się cieszę, w końcu wygrał.
No nie!
Pewnie, jasne, zobaczymy, czas pokaże.
No dobrze, to ja chyba sobie zdejmę perukę, bo w zasadzie to nie ma sensu.
Oh my gosh, she's bald!
O matko, teraz się zacznie, nienawidzę tego robić, czyli zakrywać brwi.
Nie!
A ja mam jeszcze inny sposób, nie mam kleju, nie próbowałem nakleić, boję się tego zrobić.
A co ma? To czym ty blokujesz brwi?
Sephora Brow Wax to jest najlepszy żel na rynku, to jest lepszy niż Got to Be. Bardziej trzyma.
I to ci blokuje brwi?
Tak, no a później na ten lateks nakładam. To jest zajebisty produkt. Ale ty masz dużo bardziej wymagającą charakteryzację ode mnie, więc ja nie mogę też się śpieszyć bardzo.
No, ja mam dużo kroków e, w ogóle, więc...
Ale ja mogę siedzieć i dłubać, więc jakby to na spokojnie, żeby doszło do perfekcji.
A, no to proszę.
Boję się, że dzisiaj, przez to, że wczoraj robiłem ten makijaż, boję się, że dzisiaj będzie lepiej.
No. Tak zwykle jest.
No, że po prostu nie popełnię błędów, które wczoraj popełniłem.
Śmiesznie, że w tych wszystkich moich charakteryzacjach zawsze lecę na pałę. Nigdy sobie nie próbuję nic wcześniej. Dałam wazelinę, więc powinno być okej. To chyba zadziała. <gasps> Oh, Ej, jestem się mega dumna, no bo naprawdę to było robione metodą zobaczymy. Ile sobie warstw nakładasz tego żelu?
W sensie jedną wyczesuję, a później drugą sobie biorę ten żel na ten i jeszcze bardziej tak sobie to.
Aha, a to powiem ci, że bardzo ciekawe, że ci się wtedy przykrywają te brwi.
No, gdzie ja mam takie brwiska, w ogóle daj spokój.
No. Ej, naprawdę ci to wy tak wyklajstrowało je.
Czaisz? No naprawdę.
Hmm.
Wiesz, co jest najgorsze w robieniu serii halloweenowych na social mediach?
No. Jezu, nie mów, bo... Mhm, no mów.
Że robisz zajebiste charakteryzacje i w dzień Halloween nie masz czego zrobić. W sensie, nie chcę.
Mi się nawet nie chce w dzień Halloween, bo już zrobiłam siedem charakteryzacji i już...
Ja dosłownie po takich dziesięciu charakteryzacjach siedzę i mówię, co ja mam teraz zrobić? W sensie, nawet mi się nie chce iść na imprezę halloweenową, bo ja mam Halloween od tygodnia, nie?
No.
Albo od dwóch.
Właśnie o to chodzi. I ja tak mam od dziesięciu lat, stary.
No ale to jest ciężkie. Robisz jakieś mega klasyczne postaci, a później, słuchaj, masz tak, że nie, nie wiesz, kogo jeszcze możesz zrobić.
To ja mam, wiesz, że ponad sto filmów halloweenowych?
To ewentualnie ty możesz robić właśnie rzeczy, które dopiero wychodzą, bo co jeszcze możesz robić?
Ponad sto. No.
Boże! Co to jest za ustrojstwo? Nie spali mnie to?
Nie, <laughs> ale wygląda jak...
Wygląda, jakby miało.
Jezus Maria! Ojciec poleciał!
Boję się, że będę mieć udar, się tak przegrzałam. <laughs>
Ja sobie tutaj będę używała lateksu z Kryolanu.
Ja też mam ten, tylko mały.
O, jaki cute!
Słodki malutki lateksik. W tym roku miałem, ale nie wykorzystałem całego, więc w tym roku zamówiłem, bo w ogóle lateks ma datę przydatności, ma, nie?
No, ja mam taki... Znaczy ma pół roku po otwarciu.
O! To tamten to już dawno do śmieci powinien pójść, więc dobrze, że zamówiłem jednak.
Ja raz w życiu chyba dałam lateks na brwi, ale pamiętam, że nałożyłam sobie wtedy jakąś taką mega grubą ilość wszystkiego na te włoski. A, zapomniałam o korektorze, kurde!
Jestem nowy. Ale później nawet łatwiej, bo zobaczysz, jak u mnie to brzydko, nie przerazić... Nie.
<laughs> B, B, B.
E, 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 nie przeraźcie się, jak zobaczycie, jak zmoczę to lateksem, jakie bagno się zrobiło, ale...
A ja wiesz co, chyba sobie przód zostawię nawet tych brwi taki jak mam i tylko sobie zrobię końcówki.
No, dobra, robię sobie taką bazę. Czy to kryjące jest bardzo? Nie. Ale teraz następny krok to lateks.
Lateks.
Dobra, boję się. Nienawidzę używać lateksu ogólnie.
Tak? Czemu?
Nie wiem, bo śmierdzi i boję się, że sobie coś ubrudzę tym lateksem, a później lateks, żeby z czegoś zdjąć, to jest masakra.
Nie no, z ciuchów to jest najgorzej. To, co teraz robię, to robię sobie zmarchy, więc to jest tak, że trzeba nałożyć lateks tam, gdzie się chce mieć zmarchy. Mega tak naciągnąć skórę i zanim się opuści, trzeba pokryć ją pudrem.
O, dobrze, że mówisz.
Oh, i wtedy się marszczy.
Dobrze, że mówisz, wykorzystam ten twój patent.
No proszę bardzo, tak, tak, bo tutaj wiesz, zobacz jak się teraz zrobiło.
Nie no, czad! Właśnie widziałem też na TikToku, jak ludzie to robili i mówię sobie, jaki w ogóle zajebisty pomysł, nie?
No.
Z tym lateksem, że tak to wykorzystać.
No, można sobie właśnie robić takie stare, stare zmarchy.
No ta wyszła tak brzydko, że po prostu nawet mi się mówić nie chce.
A pokaż tą ładną, tą.
Ta jest ładnie, a ta widzisz, tutaj mam grudki.
Mhm. A, to właśnie mi zwykle wychodzą grudki, bo ja mam strasznie dużo sobie nakładam.
No ale z drugiej strony ciężko jest zrobić z takimi brwiami jak ja efekt, jakich nie ma. To bym musiał sobie brwi. Chwila prawdy.
No.
Chwila prawdy, czy to się w ogóle ma sens.
A, bo teraz sobie dajesz po prostu jeszcze raz ten korektor.
Ale zakryło, no, w miarę.
Okej, kolejna warstwa. Tu, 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 tu. Ale przynajmniej będę miała taką też y, tą powiekę tutaj starą, taką zmarszczoną, więc to okej. Oh, so pretty! He's so handsome, yeah! A ja powiem ci, że ten twój sposób na lateks może być moim y, jakby następnym sposobem na robienie brwi. Że już teraz będę właśnie robiła tak na lateks.
No.
Oj, ale to śmierdzi. Najgorzej jest lateks właśnie tak o, w okolicy nosa.
No, masakra, nienawidzę w ogóle zapachu lateksu.
Uwaga. O. <laughs>
Aga dzisiaj będzie cicha, słuchajcie, na odcinku.
Oho. Ej, ale to jest dziwne, bo taką mam ściśniętą twarz. Nie pamiętam kiedy i czy kiedykolwiek robiłam sobie lateks na całą twarz.
O Jezu, to musi być mega obrzydliwe uczucie.
No.
Zmęczyłem się.
Co ty zrobiłeś?
Zmęczyłem.
<laughs> Tym klepaniem?
Wygląda tak strasznie.
Tak, a ja? <laughs>
Aga, chyba zapomniałaś brać retinolu.
O Jezu. O, ale to jest złe. I tak No, ta, ta strona nieużywana, a tutaj używałam.
Widać, kto S P F-a nie używa.
Ej, to będzie proces, słuchajcie, muszę się zamienić w osobę zdecydowanie starszą i trochę styraną życiem.
Dzisiaj mi gorzej pójdzie niż wczoraj.
To jest niemożliwe.
Tak czuję.
Nie, to czuj, że pójdzie ci zajebiście.
Ja po prostu... Wczoraj robiłem to suchymi produktami, a dzisiaj zrobię mokrymi.
A.
Tylko trochę się boję tego.
No właśnie, jeżeli chcesz, żeby ci poszło lepiej, to może zrób tym samym. Co?
Ja nie wiem, czy to w ogóle sensownie.
Tak? A jak ja wyglądam? O, <gasps> o, Jezu, co ty robisz?
Dziewczynki, trust the process, tak? Ej, wiecie co, wam będzie mega ciężko zgadnąć, bo w ogóle to na początku wygląda tak identycznie.
Ale to nie będzie postać, którą już kiedyś robiłeś.
Nie.
Będzie nowa.
Nowa.
No to zobaczymy, jak to będzie na koniec. Ale najgorzej, że outfit nie zdradza, make-up też mówi, że tak se średnio, no to co?
No nie. No to ja ci zrobiłem super dzisiaj, nie?
No.
Atrakcja.
Niestety ułożyłem się trochę inaczej niż u tej osoby, ale to dlatego, że mam inną twarz.
A może... Ale, ale jest efekt, no weź nie gadaj.
<laughs> Się oplułam.
Możesz sobie drugą warstwę jeszcze zrobić ewentualnie, żeby mocniej sobie to pod...
Nie, foto jest...
No po tej jest zajebiście.
No.
To może dołóż sobie z tej strony trochę lateksu.
No, to tak. Ja jeszcze tu muszę na ustach, o tu.
Co ja robię w ogóle? Od czego tutaj zacząć? <gasps> Mango!
Mam białego wąsa. Czy to jesteś z Tima Burtona?
Nie.
Bo tak wygląda. Ale mi jest w ogóle tak sucho.
<clears throat> Słuchajcie, ja robię teraz brewki, ale wczoraj mi wyszło one, mam wrażenie, lepiej. Dzisiaj jakoś tak, nie wiem, pośpieszasz mnie.
Bo...
Ty masz już twarz całą prawie zrobioną, dziewczyno.
No ale zero, nie mam make-upu, ja na razie sobie robię skórę.
Boże.
Jakby ja robię sobie dopiero skórę. Dobra, ostatni krok pod oczami.
Jak się, kochana, czujesz?
Okej. Okay.
Boże.
No nie? Troszeczkę się pozmieniało.
No naprawdę. Kochana, ten czas tak szybko leci.
Prawda? <laughs> Tyle czasu. Zobacz, jak się długo malujesz. Jezu, czy to już jest koniec? Czy to w końcu?
Dziewczyna, ja nie wiem, co się dzieje. Udaję, że wiem. Jezu. Bardzo fajna paletka, polecam.
<laughs> Ej, jakie to jest piękne.
Bridgertonowie w tym, w kolaboracji z N Y X-em.
<gasps> Uuu, ej, cudowne.
Świetne są te róże, świetne.
I ten ciemny jest taki przepiękny.
No, świetne.
Jezu, dobra, w końcu.
Udało się. War is over.
No, mogę się malować.
Ej, ale to tobie wyjdzie zajebiście.
Hmm, ciekawe. Dobra, jeszcze to mi nic nie mówi. Jestem bardzo zła w te rzeczy. Dobra, jakiś jasny podkład. A tobie dużo w ogóle zostało? Bo zastanawiam się, czy ta twoja postać ma jeszcze dużo takich... Czy to jest końcówka? Nie, tak, bo ja nie wiem, ile ma...
Końcówka? Look at me. Nie no, nie wiem, no ja wczoraj robiłem ten makijaż dwie godziny.
A, no dobra, czyli dzisiaj...
Więc idealnie tak.
No, też z drugiej strony masz o tyle łatwiej, że już to robiłeś i jest teraz tak...
Tak. No trochę cheatuję.
No, ale to nie, to w zasadzie chodzi o to, żeby bardziej odgadnąć, tylko w zasadzie nie wiem, czemu ja wymyśliłam takie zasady, jak ja y, bardzo mało tak naprawdę oglądam filmów. Albo czekaj, bo to jest z filmu w ogóle, czy z jakiegoś...
No. Z, z filmu, z filmu.
A, z filmu, dobra. A co ty w ogóle najbardziej lubisz w halloweenowych charakteryzacjach? W sensie w ogóle tak w robieniu tych postaci?
Dużo bardziej lubię robić charakteryzację niż zwykłe makijaże. Nie wiem, jak ty masz, ale...
No dla mnie są o wiele bardziej interesujące, jakby też je bardziej lubię, ale są trudniejsze i zajmują więcej czasu.
Ale powiem ci, że absolutnie mi to nie przeszkadza, bo jak i tak mam siedzieć, to wolę już siedzieć nad czymś takim. Uważam, że jest mało osób, które robią content halloweenowy w internecie makijażowy.
W Polsce tak.
Nie masz takiego wrażenia, że ogólnie influencerów jest mało, którzy robią takie... No bo są dziewczyny, które robią przez cały rok, nie?
Mhm, tak, tak, no.
Charakteryzację, ale tak na Halloween stricte to może w tym roku będzie więcej, bo w tamtym roku uważam, że było mało ogólnie. Wczoraj, słuchajcie, jak robiłem ten makijaż, to sobie pomyślałem, że to nie wyjdzie. W sensie, że to tak wyglądało dziwnie. Ja mówię, jak ja z tego wyjdę, żeby to wyglądało sensownie, ale musicie trust the process, trust the process.
No. Okej. A ja nigdy nie miałam takich brwi.
Ale jaki masz łuk?
Super. No, słuchaj, taki drag dragowy mam ten łuk. Jakaś twoja ulubiona charakteryzacja na przykład, jakbyś sobie pomyślał o tym?
Ulubiona, którą robiłem, musiałem zerknąć, które robiłem, bo już nie pamiętam.
No, którą robiłeś? Tak. A od ilu lat ty robisz? Od trzech?
No trzy lata, trzy lata już lecą.
To u mnie chyba będzie dwanaście w tym roku. Albo trzynaście.
Że, ty, że to by się materiał nie skończył, nie?
No.
No to, to jest w ogóle dla mnie niesamowite, ty jesteś...
No słuchaj, bo, bo to jest tak, że co roku wychodzą jakieś nowe horrory. Na przykład Stranger Things miało bardzo dużo postaci, z których mogłam robić. I ja w ogóle kocham też ten lore Stranger Things, więc dla mnie to cudowne.
No ale ty robisz takie mega wymagające te charakteryzacje, że widać, że ty nad tym siedzisz godzinami, bo na przykład ja to tak posiedzę, nie wiem, dwie godzinki, trzy max i I do domu.
No ale wiesz, mi najbardziej właśnie satysfakcję sprawiają te takie...
Nie no jasne, ale jaki efekt to jest? I tak patrzę na siebie. Nie, nie wiadomo w ogóle o co chodzi, bo brwi są cienkie, w ogóle to dopiero na finalnym tym wygląda sensownie.
No wiesz co? Mam nadzieję, mam nadzieję, bo jak nie, to będę miała <laughs> bardzo poważny problem.
W końcu wygram! W końcu wygram!
Oj, ostatnio mieliśmy remis chyba, z tego co pamiętam. Coś robiliśmy.
A co my ostatnio testowaliśmy? Chleb! Mysz w chlebie. Boże, jak tam jest mysz.
A jak będzie mysz? Czekaj, to zrobię plasterek. W ogóle jaki to jest... Ale to jest dziwne. No dobra, ale to było super akurat.
Ej, szczerze, super był ten film.
Wezmę sobie z Rare Beauty Worth przygaszony.
Bardzo lubię Worf, ale w tym um, liquid. Um, ej, to wygląda tak realnie.
Aha.
Lateks to jest coś niesamowitego.
No nie? Super jest.
Mega współczuję ludziom, którzy mają uczulenie na lateks.
Zobacz, jak mi się zepsuło tutaj od ściskania, bo ja sobie ściskałam i się zlepiło.
Mhm. A, no tak.
No, więc tutaj akurat mam słabą mega tą brew, no ale już nic z nią nie zrobię.
Nie, ale spoko. Ona i tak, wiesz, jest taka trochę trashy.
No tak, trashy pomarszczona. Ale właśnie ja mam zawsze problem z tym blokowaniem brwi. W sensie nigdy to nie wygląda super gładko.
Ale ja mam wrażenie, że u nikogo to nigdy nie wygląda super, że to jest, wiesz, jak nagrywasz, to często ma się filtry, albo specjalnie się światło układa tak, żeby nie było takich, wiesz, no wygląda to nieźle.
Mm. Mm. Dobra, daję sobie taki niebieski cień, ale w brudnym, tak go sobie pobrudziłam.
Ja w ogóle mega lubię, dzisiaj też to użyję, nakładać rozświetlacz tak, że wygląda jak mokra skóra, jakby to było, jakby, wiesz, taki tafla, no.
No. Tak. Mhm. Taka tafla, nie? Mm, teraz ten eyeliner, to jest w ogóle hit.
Musisz tak trochę mieć, wiesz, wywalone w nakładanie.
No, tak, jakbym drugą ręką malowała. Ej, serio spróbuję drugą ręką. Ej, serio, ta zasada prawej ręki, w sensie drugiej ręki działa, no.
Działa? Co ty gadasz?
Bo tak wyszło krzywo i nierówno.
Ej, super!
No nie? Bym po prostu zrobiła równiej, jakbym to robiła lewą ręką.
<gasps> A sobie plamy zrobiłem. Odrotujemy to chyba jakoś.
Ej, serio, to jest super. Czuję się mega niekomfortowo, ale do tej postaci to akurat idealnie. Wydaje mi się idealny tusz do rzęs do tej charakteryzacji, bo to jest taki tusz z Japonii i on robi takie sklejające rzęsy.
No. Love it!
Więc mam nadzieję, że to będzie idealne, tylko muszę sobie podkręcić za notką. Kurde, jestem taka ciekawa, co to jest za postać. Czy jest to kobieta z takiego... z popkultury, <laughs> z sztuki.
Nie popkultury. No. Nie no, wydaje mi się, że efekt końcowy na pewno ci powie, że to tak, tak nawet zgadując.
Mhm.
Oczywiście śmieję się i... Już morda cała, nie? W zmarszczkach sobie to.
Mówisz coś o zmarszczkach?
<laughs> Słuchaj, ty masz lateks, a ja tak naturalnie niestety. Ja już tego sobie nie odwrócę.
Ale to jest tak dziwne, robić taki brzydki makijaż.
Nie wiem, jak to w kamerze będzie wyglądać, bo w mojej to wyglądało dobrze, a tutaj mam trochę wątpliwości. <laughs> Będę musiał się ustawić jakoś sensownie.
Uuu, dodajesz biały, okej. Jakiś tutaj widzę, to jest taka gruba, gruba zabawa światłem i cieniem.
Tak.
Hmm.
Dasz radę. Ja myślę, że, że zgadniesz. Ostatnio w ogóle gadaliśmy o tobie, obgadywałem cię trochę.
O!
I mówię, że to jest dla mnie niesamowite, że ty po prostu cały, od tylu lat robisz wypalenie w naszym zawodzie Jest tak powszechne, że wiesz, że cały czas robisz to samo, nie?
Mhm.
I po prostu w pewnym momencie sobie mówisz, Boże, ile można? I tak zawsze moją inspiracją jesteś ty, że sobie myślę, Boże, cały ma, cały czas masz pomysły, cały czas robisz, cały czas wiesz, co chwilę.
Mhm.
Mówię, wow, jesteś inspiracją dla influencerek.
Jejku, dziękuję. Kurde, to jest takie miłe, naprawdę.
No serio, powiem ci.
Najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby rzeczywiście robić to, co tobie sprawia przyjemność. Ja na przykład mam problem z tym, żeby się wpasować w jakieś tam trendy takie TikTokowe albo reelsowe, bo to jest, wiesz, taki nie mój świat.
Ja ci powiem szczerze, że w ogóle YouTube dla mnie to jest tak specyficzne narzędzie, że podziwiam cię, że, że to robisz i że dajesz radę. Bo wiesz, my teraz jak robiliśmy serial, w ogóle zapraszam was wszystkich.
A no właśnie, bo macie, ile macie odcinków już?
Sześć.
Sześć.
Nie, teraz piąty, ale jak to już wyjdzie, to już będzie szósty, więc zapraszamy na finałowe.
Będzie szósty. Czyli już cały, no właśnie.
Tak, tak, bo już od miesiąca to leci. Dobra, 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 dobra. Sobie nałożę, słuchajcie, tutaj nad brwiami, żeby bardziej jeszcze te brwi tak wy, wy, wydobyć.
A, ten biały.
Tak.
Ja sobie jeszcze tutaj powciskam tą y, pomadkę w te wszystkie zmarchy.
Genialnie to wygląda. No ale po pokonasz mnie na pewno z, z charakteryzacją, to tyle ci mogę powiedzieć.
Dziękuję, dziękuję. On. Dobra, dobra, to wiesz. Chodzi też o to, żeby było wiadomo, co to jest za postać.
Ale ja też jestem w ogóle zajebisty, nie? W sensie ja sobie wymyśliłem jakąś taką postać i może to był spisek.
O.
Żeby w końcu pokonać e, Agnieszkę Grzelak na jej kanale.
<laughs> No, w te testy jedzeniowe jakoś tak mam farta, ale miałam na przykład remis.
Nie, ja mam wrażenie, że ja po prostu jestem mega nie, nieogarnięty, jeżeli chodzi o smaki, że ja nie mam smaku.
E, nie. W ogóle się tak super z tobą bawiłam na tych testach.
Ale ja też!
<laughs>
<laughs>
Czemu się śmiejemy do paluszków? Ja nie wiem, co.
O, w ogóle coś ja powiem, śmieszne Kupidosa.
No dobra, ja chyba mam sam make-up skończony.
Jezu, to ja, to dłużej mi zajmie niż tobie?
Ale poczekaj spokojnie, bo jeszcze będę miała, wiesz, jakieś akcesoria, jeszcze włosy, coś tam, ale mogę na ciebie poczekać.
Nie no, ja też za niedługo kończę.
No bo u mnie najwięcej rzeczywiście zajęła ta skóra, no ale potem make-up, no to tak naprawdę to jest, wiesz, niebieski cień, krzywa kreska, ale jestem zadowolona z tej kreski, bo naprawdę prawa ręka zrobiła robotę.
Ej, zajebiście to wygląda, stara.
<laughs> No, że jak patrzę na tą postać, to mam wrażenie, że to jest odtworzony taki całkiem nieźle ten, ten styl.
No, uważam, że nawet bardzo nieźle. Zajebiście.
Ale jest taki smutny przez cały odcinek. No ja nie wiem, co ja ci zrobiłam.
No naprawdę, dzisiaj dziewczyny, dzisiaj to jest mega smutne.
<laughs> Zawsze u nas taki smutny vibe, no i po prostu już nie mogłeś wytrzymać i masz takie, Boże, no już.
Ta.
To ja sobie zjem krówkę.
Ja też bym sobie zjadł krówkę, ale właśnie, nie krówkę, tylko tą sobie. My mamy tutaj smaczki, słuchajcie.
No, halloweenowe.
Mm, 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 mm. A w ogóle mogę ci podpowiedzieć, że do mojej charakteryzacji muszę zdjąć soczewki.
Mhm.
I założyć nowe, czy nie?
Nie. Nie sądziłem, że dłużej będę siedzieć nad make-upem niż ty.
Ale to dlatego, że ty jeszcze tak bardzo powoli robiłeś, bo dawałeś mi czas chyba.
Aha.
A, żebyś miał mokrą skórę jakby, taką popłakaną.
Tak, on robi taką, no.
Hmm. Kurde, kim ty jesteś?
Ty masz taką postać, że tak mi zrobiłaś forę, wyobrażenie.
Słuchaj, no to jest postać, która jest dosyć charakterystyczna, to na pewno.
Ale gdybym nie oglądał filmu, to bym nie wiedział. Dobra, albo nie wiem, kurczę, zapytałbym, ale...
O czym myślisz? Ja sobie trzymam brodę, bo jak jem, to mi znowu pęka.
Dobra, zrobię to tutaj. Będziesz miał już dużą podpowiedź ogólnie.
To bardzo poproszę, bo mi się przyda. Ale o co chodzi z tym, z tym trójkątem? Co tam będzie? W sensie coś na tym będzie, tak? Tu masz taki trójkąt.
Wszystkiego się do... <laughs> dowiesz, dlaczego tak jest.
Dobra. Dobra, dobra, bo na razie nad tym myślę. Kurde, nie mogę z tej brody. Jak oderwę, to w ogóle będzie najgorzej. Bania krwi, kocham. To jest takie mega gęste.
Taki dżem.
Aha, ja myślałam, że to jest takie na właśnie wylewanie.
Nie.
Ej, ale ładny kolor też bardzo tej krwi. Tylko nie wiem, czy to nie za chłodno, ale ogólnie tutaj na kapselku wygląda super.
Teraz to już w ogóle nie wiem.
Naprawdę?
Serio.
No co ty gadasz?
No na samym początku byłam przekonana, że to tamta postać, ale teraz nie mam pojęcia.
No.
Hmm.
No, mogę wam podpowiedzieć. To jest postać z obrazu. Ten obraz nie jest jakoś bardzo znany, ale to mogę wam jeszcze jedną podpowiedź dać. Taka jest nazwa tego. Jak byliśmy dziećmi, to możecie kojarzyć, baliśmy się tej postaci, bo mówiliśmy, że jak trzy razy się wypowie jej imię, to ona się pojawi.
No u mnie się nie mówiło w ogóle o niczym takim.
Tak?
No, się nie, nie straszyło się za bardzo niczym. Była Baba Jaga i tyle. No ale dobra, zobaczymy jeszcze, jak ją skończysz i zobaczę, jak to będzie wyglądało.
Mhm. Ale masz w ogóle perukę zajebistą, nie mogłem znaleźć takiej peruki do ten.
No bo ona jest custom made. Me and my friend. Dobra, ja zanim włosy, to może jeszcze biżu. Co jak patrzę na ciebie, to jesteś taki smutny. Cały odcinek. O, <laughs> przyznałam jaki. Ja jeszcze e, żakiecik.
No Boże, co tu się dzieje?
<clears throat> No, kłaczek.
Co to jest?
Ale jakoś dziwnie, bo ta strona ci się tak... Niesamowite, bo to jest, wiesz, jakby żel do włosów, a on nie żeluje.
Może Aga szczerze? To ja nie wiem, czy to zgadniesz.
No.
Bo jak ja na przykład ten obraz dałem w czat G P T, to pokazało mi, że to jest obraz inspirowany kimś innym. I z takiego tłumaczenia w sumie po angielsku, no to to by pasowało ogólnie, nie? Tylko że po polsku to w ogóle inaczej ma inny wydźwięk.
No ja właśnie...
No jeszcze czekajcie na efekt specjalny.
Ja właśnie nie wiem, co to jest, ale ogólnie ta krew super dodała.
Ja słuchajcie, mam taki patent śmieszny, mam dwie rękawiczki, bo szukałem sposobu, co mogę zrobić, żeby taki, dać sobie na głowę takie coś, nie?
No.
I nie, miał, nie mogłem wpaść na pomysł. I stwierdziłem, że zrobię to z rękawiczek i naprawdę to wygląda spoko.
Czyli w teorii ta postać ma tylko to, ale nie ma tego.
Tak, zamiast tego ma coś innego.
To ja, uwaga.
Też ostatni element. Ej, wyglądasz naprawdę super. Strasznie mi się podoba i te włosy takie.
Czekajcie, tylko muszę, żeby nie było widać tych palców.
I krew.
Wczoraj sobie to podklejałem, bo wczoraj miałem tą koszulkę jeszcze z tyłu tu podpiętą, więc to bardziej dawało taki efekt takiej płachty, nie?
Mega.
Koronkowej niż tego, no ale dzisiaj, że nie chciałem być nago, no to... Ej, ty wyglądasz jeden do jeden.
O, damn!
Ty wyglądasz jeden do jeden.
She's psycho!
O ja pier... Gladys. Gladys.
O, czy ty zgadłeś, jaką jestem postacią? O, jak to się stało?
Ej, ale powinnaś jeszcze mieć ten patyczek z włosami. Masz? <laughs>
Patyk, włosy.
Genialne. Dobra, muszę zdjąć soczewki.
A to zaraz oplotę dziada.
A kocham Gabrysię, która mówi, no to ten outfit to w ogóle ci nie pasuje do tego.
<laughs>
Ona mi pokazała, wiesz, kogo Monalizę. I ona tak, no ten outfit to w ogóle tego nie pasuje.
No to jakbyś był teraz Monalizą, to grubo by było.
Ej, ale początek naprawdę i ona miała cień w tym samym miejscu, co ty sobie zrobiłeś tutaj przy tym nosie.
Ty no, ale z obrazu.
Mówię, no to będzie to, ale ta bluzka to w ogóle nie pasuje.
Oj!
Co tam się stało?
Soczewka mi spadła. Dobra, jesteś gotowa na to zobaczyć, co mam.
Czekaj. Jeszcze chwila, tylko schowam te kłaki. A, te krople do oczu.
Tak.
O Boże, one tak szczypią, nie szczypią cię?
One pieką trochę, no, są takie nieprzyjemne.
No. O, co się stało? Ej, ale serio, jakby jak patrzę na ciebie, to mi przykro. O, leci łza.
Leci.
Leci łza. I ty idealnie ci... O, patrz, jak ci idealnie pójdzie. Patrz. Wow.
Ale smutno.
Wow. No, aż mi przykro. Kim ty jesteś? Do jasnej cholery.
Tak jakby tak patrzę na samą twarz, nie?
No. I to na, i to na głowie było, tak?
I taką pozę.
Zakrwawiona. Z czymś na głowie. Bez koronki.
No. Bez tego, no. Powiedzmy, bo ona miała płachtę taką na głowie tutaj, ten.
Mm. Krwawa Maryja. Co? Tak? Nie, ja żartuję. <laughs> Czekasz mnie. Czekaj. A, moja brada, co? Co? Wszystkie... Wszystkie moje zmarszczki właśnie poszły w pizdu. Co? Jest coś takiego?
No, jest, zaraz pokażę obraz. Wiecie, co mnie dzi- dziwi? Że ogólnie krwawa Mary, a Bloody Mary, to można to, że Matka Boska to też jest, że Bloody Mary, że to jest Matka Boska, która płacze.
Tak?
I ten obraz, który zaraz ci pokażę, dlatego ludzie mówią, że to może być, e, słuchajcie, Matka Boska, że ten ChatGPT powiedział, że to jest inspirowane właśnie Matką Bolesławą, bo, boles, bolesną, ale jeszcze, jeszcze jakoś na
O Boże. O, ty, nie widziałam tego. No.
Wiem.
tak, no. Nie widziałaś tego nigdy na TikToku?
Nigdy i nawet tego obrazu nie widziałam.
Co ty gadasz?
Jak powiedziałeś, że ta płachta, to powiedziałam, że tylko z tym mi się kojarzy. Ej, czy ja właśnie fartem uniknęłam nagrywania <laughs> tego królika?
Tak, szczerze, szczerze, trafił w ogóle za pierwszym razem.
Nawet nie wiedziałam, że jest coś takiego. Przysięgam, to jest chyba fart tego outfitu. Jestem inną postacią i jestem teraz mądrzejsza. Więc zgadłeś, że jestem Gladys ogólnie.
Ciężko by było nie zgadnąć, mam wrażenie, że jak się oglądało film, to nie ma w ogóle opcji.
Ale powiem ci, że jakby nie wiem, jak to się stało, że zgadłam, bo to nie powinno się udać. To był czysty fart. Ale cieszę się bardzo, że tak się...
<laughs>
Czyli to, co masz na twarzy, to to jest cień.
Tak.
Jakby to od tego, aha, okej.
Cień od obrazu.
Ja myślałam, że tutaj w ogóle coś jeszcze wkleisz, albo coś dodasz, albo coś właśnie zamalujesz krwią, tak że tutaj będzie coś otwartego. Wiesz, myślałam, że to jest taki canvas.
Ale ty miałaś mega ciężkie zadanie, tak szczerze, bo to nie jest postać filmowa. Tak naprawdę nie wiadomo, kogo jest ten obraz, ale ja masę widziałem filmików na TikToku dziewczyn, które robią właśnie Bloody Mary i stwierdziłem, że u siebie też to zrobię, no bo nie miałem innego wyjścia troszkę.
Ej, ale ja mam aż ciarę. Ja... O, krwawa Maryja.
A ja nie mogę, jaki fa... Ja nie wierzyłem, że to, to ten.
Nie, to powiem ci, że naprawdę ty miałeś trudne, żeby zrobić siebie jako obraz. Moje szczerze jest proste, tylko robi duży efekt po prostu, wiesz, ten outfit.
Ale zajebisty, ja uważam, że ty wygrałaś to zadanie.
A ja uważam, że obydwoje zgadliśmy swoje postaci, więc jesteśmy obydwoje winnerami. Mam nadzieję, że się wam podobał nasz duet halloweenowy. I pamiętajcie koniecznie, żeby odwiedzić Darka, jeżeli nie kojarzycie Darius Rose.
Mnie i serial przede wszystkim.
I serial właśnie, bo mówiliśmy o serialu.
Serial, serial, serial. Akademia przedstawia na YouTubie.
To walić Darka, serial oglądajcie.
Dziękuję ci za zaproszenie, serduszko.
Ja też dziękuję, że przyszedłeś i że zrobiliśmy to razem, bo to jest to
Gladys, tylko mnie nie zabijaj!
tak. Nie, nie zrobię ci tego.
<laughs> Ej, świetne.
Ale naprawdę, jakbym wiedziała od początku, co ty robisz, to też byłabym bardziej tak jakby...
Ale zgadłaś, to jest najgorsze!
To jest niesamowite.
Agnieszka Grzelak używa cheatów w realu. Jakby szczerze, to jest niemożliwe.
No nie? Kody, wpisałam kody.
Mówię, chociaż raz wygram. Mówię, nie zgadnie.
Ja siedziałam cały czas, kiedy nagrywaliście, się zastanawiałam, co to może być.
Nie zgadnie. I jeszcze mówi, nie, za dzieciaka to my na... My u siebie nic nie mieliśmy, nie straszyliście krwawą Mary, że mówię się krwawa Mary, krwawa Mary, krwawa Mary.
No. Nie, w ogóle. Nie.
Trzy razy przed lustrem w nocy przy
Tak?
No.
świeczce.
Nie. Co ty, nic, no.
No co ty nie gadasz?
Więc ogólnie dziękuję wam pięknie za y, oglądanie i pamiętajcie, żeby zajrzeć na inne filmy halloweenowe i do zobaczenia. Pa, pa!